Pokonaliśmy pewną barierę. Wszystko, co się działo, było niezwykłe.
Mecz Polska-Anglia rozpoczęty.
Od tej ręki mocno poturbowanej Tomaszewskiego już w drugiej minucie
Jan Tomaszewski, zbyt ryzykowne wypuszczenie piłki. Lato.
pędził ten Lato szybszy od piłki.
Pomarski, gol! Sensacja na Wembley!
Raptem parę minut minęło, karny.
Ruszył. Gol!
No i teraz przyszły te naprawdę trudne chwile, bo atak non-stop.
Pusta bramka, Clark! Hunter prawą nogą! Coś niesamowitego.
Zobaczyłem sytuację niebywałą. Normalnie rzewnymi łzami płakali angielscy widzowie, a my zostaliśmy mianowani drużyną dużego formatu i daj Boże, żeby tak zostało na zawsze.